Jak zrobić przezroczysty pasek w Windows dziesięć? Dobra, pierwszym krokiem będzie otworzenie Microsoft Store'u, szukania w tym TranslucentTB. Szukujemy i bierzemy to, jest TranslucentTB bezpłatne na Windows dziesięć. I to pobieramy. Ja już to pobrałem. Jak już to pobraliśmy, wtedy pojawi wam się tutaj takie TranslucentTB w pasku zadań. I tutaj możecie, możecie sobie zmienić. Tutaj macie wszystkie te, gdzie jest regularnie, normalnie, Maximized Window i tak dalej, nie? Start menu Opened i regular. Tutaj sobie ustawiam na clear, to wtedy będzie clear i resztę sobie też ustawiam na clear. Po prostu wszystko sobie na clear ustawić. I to jest clear, tutaj clear, clear i clear. Teraz będzie wszędzie przezroczyste, jak odpalę sobie YouTube'a. Jak widać, jest przezroczyste. Poza tym to praktycznie w ogóle nie bierze zasobów z komputera. Jak widać zero procent, a tak naprawdę to bierze jakieś zero przecinek osiemdziesiąt cztery procent, więc to jest bardzo dobre. To było wszystko. Cześć.